Miniony tydzień oczami Marka Szwedowskiego. Witam wszystkich serdecznie w tak piękny pierwszomajowy dzień. Słoneczny, ciepły, przyjemny, miły, niedzielny poranek. Chciałoby się powiedzieć, że niedzielny poranek, ale ponieważ dużo mieliśmy znowu pracy wczoraj, działania, o czym będę mówił, także trochę się nam ta no, godzina przesunęła. Bardzo stęskniłem się za Państwem, więc ta kawa, tak czy owak, o której godzinie będą Państwo to oglądali, kawa jest dla Was, jakby to powiedzieć, w Wasze ręce. No, napić się z Wami kawy, no to w ogóle to jest cała przyjemność. Proszę Państwa, dziękujemy za wpłaty, za to, że Państwo te grosze swoje czasem przekazują nam, ponieważ jak już mówiłem o poszukiwaniach, które robimy, o działaniach, które tutaj e, są, po prostu chciałbym powiedzieć, że one no, pomagają, tak? To Państwo są sponsorami, jak powiedziałem, tego całego e, poszukiwania. To wasze pieniądze, bo my nie bierzemy nic za poszukiwania. Proszę Państwa, proszę o maile, o jakieś tam różne teksty pod filmami, tak? Ale chcę od razu powiedzieć, proszę Państwa, ściągniemy ten sznureczek. Wiecie Państwo dlaczego? Ano dlatego, że kiedy ja ściągnę okulary, to one będą tutaj pukały o nasz mikrofon i Państwo nie będą mnie słyszeli, tylko jakieś stuki puki i pomyślą, że już straszy, a jeszcze nie. Proszę Państwa, liczę na miłe wpisy pod filmami, niemerytoryczne, głupkowate są od razu kasowane, hejterzy są od razu też usuwani przez YouTube, tak to jest ustawione. Hmm, prawdziwa krytyka cnoty się nie boi, ale krytyka to nie hejt. Więc liczę na ciekawe wpisy. Dziękujemy za maile, za wszystko, co Państwo dla nas robią. Proszę łapka w górę, suba, lajka i subskrybentów. Niech nas przybywa, tak? Przybywajcie. Proszę Państwa, święto pracy, pierwszego maja. Tak naprawdę jest to święto pracy, ale też święto, no kogo? Kto jest patronem pracujących? No, <laughs> no oczywiście, że tak. Święty Józef, prawda? Cieśla. A więc jest symbolem ludzi pracujących, więc dzisiaj jest święto świętego Józefa. Ale też i święto pracy, tak? Komuniści sobie to święto przyjęli do siebie, chociaż ono zaczęło się w Stanach, kiedy kobiety wyszły na ulicę i chciały trochę równouprawnień. O tym można by wiele mówić. Dzisiaj będą różnego rodzaju demonstracje. Jedni idą w prawo, drudzy w lewo. Eee, Każdy ma prawo, ja się nigdzie nie wybieram. Ja po prostu ten dzień spędzam jak niedziela, po Bożemu, no a potem spokojnie jakiś obiadek niedzielny i relaks. <clears throat> No i z Państwem miła rozmowa. Proszę Państwa, ambasador zaświatów, no i taka sytuacja, po co kontakty, tak? Po co się kontaktujemy, dlaczego się kontaktujemy, czy zmarli nas potrzebują w tym kontakcie, czy nie zakłócamy im spokoju, czy nie robimy im, e, powiedzmy, źle, czy nie wyrywamy ich z jakiegoś tam snu, jak to niektórzy mówią. Otóż, proszę Państwa, myślę, że to jest bardzo ciekawy ambasador zaświatów, przynajmniej poruszamy ciekawy temat, czy powinniśmy, czy należy i czy medium to jest to samo, co spirytyzm, jakieś tak wywoływanie duchów. Więc to sobie można obejrzeć. No i jeszcze raz zapraszam do e, Jana Kiepury, kontaktu z Janem Kiepurą, e, wspaniałym Polakiem, wspaniałym patriotą. E, tak to w życiu jest, że nie docenia się nas najpierw w Polsce, a kiedy za granicą robi się karierę, Polska mówi: wracaj, bo my ciebie kochamy. No tak to już w życiu jest. Ale ten kontakt już jest, za chwilę będzie nowy kontakt, będzie to bardzo kontrowersyjna postać, która wiele razy w naszej telewizji gościła i w tej telewizji, kiedy jeszcze, prawda, Krystyna Loska występowała. I to był taki pan, który no, był niesamowity dla mnie. Więc o nim będzie, on będzie mówił, ale kto to, zostawiam taką, proszę Państwa, ciekawostkę. Wiecie Państwo, to byli ludzie, którzy mówili z takim, jakby to Państwu powiedzieć, czy słyszeliście, jak prezenterzy kiedyś mówili w telewizji, jaka była polszczyzna, jak to było wszystko wypowiadane. No już trudno w ogóle mówić o Bogusławie Kaczyńskim, tak, który pięknie mówił, ale przecież wielu innych ludzi, którzy byli prezenterami, tak, mówię o Krystyna Loska, ale przecież tam było wiele innych, Irena Dziedzic, prawda, tak. Więc to byli ludzie, którzy po prostu, i ten człowiek, o którym będzie też kontakt, bardzo pięknie mówił. Zachowywał się może dziwnie, <clears throat> ale <clears throat> nie było wulgaryzmu, nie było różnych dziwnych rzeczy. Wiecie, to jest tak, proszę Państwa, jak spotyka e, turysta bacę i mówi, co tam u was? A baca tak patrzy, mówi, a zabiłem dziesięć ćmów. A on mówi chyba ciem. A no ciem, a no kapciem.
Ale to było dobre!
Proszę Państwa, to był bardzo dynamiczny tydzień. Zaraz powiem e, też dlaczego. Było spotkanie w księgarni, ale zanim o tym, to także pracowałem, przyjmowałem ludzi. No jasne, trzeba przyjmować, trzeba pomagać. Opowiem tutaj sprawy, które się e, wydarzyły, tak? Pewna pani miała kontakt ze swoim zmarłym synem i była bardzo, bardzo przejęta tym kontaktem. Wiecie Państwo, ja właśnie w tym filmie Ambasadorze opowiadam, dlaczego kontakty. Pani była na prochach, na lekach od dwóch lat, nie mogła sobie dać rady. Ciągle widziała tego syna, który odszedł.
No, niestety odszedł w sposób dramatyczny, zginął w wypadku samochodowym, no ale to, wiecie Państwo, to nieważne jak to odchodzi, ważne, że nie ma go, tak, że znika. Psychiatra, leki uspokajające, leczenie, depresja, wszystko przerobiła. <clears throat> I wiecie, kiedy przyszła do mnie, kiedy rozpoczęła się rozmowa z jej synem, tak to można nazwać, ona była koło mnie, ona go czuła prawie tak w tym pokoju, dlatego mówię, tak ważne jest przyjść do mnie, być. On mówił takie być może dość trywialne rzeczy o jakichś butach, skarpetkach. On zawsze miał skarpetki niepoukładane, miał w ogóle rozgardiaż w pokoju. Opowiadał o ostatnich chwilach, opowiadał o zupie pomidorowej, jak wyciągał tak makaron, czasem nawijał na widelec i tak chlapało i ona mówiła, co ty robisz, tak? A on sobie śpiewał Adio pomidory. I wiecie Państwo, trzeba przyznać, że ta terapia, tak nazwijmy ten kontakt, zmienił wszystko u niej. Ona odrzuciła leki, przestała chodzić do psychiatry, zmieniła całkowicie swój świat. Napisała nam, oczywiście to było w tym tygodniu, więc to trudno powiedzieć, jak to pójdzie dalej, ale ponieważ to było na początku tygodnia, mamy niedzielę, i ta pani powiedziała, że od tej pory nie wzięła żadnego leku, czuje się lepiej, nie zadzwoniła już do psychiatry, znaczy, bo tam miała takiego, z którym tam spotykała się prawie raz w tygodniu i od dwóch lat wreszcie się wyspała. Wiecie Państwo, to są niesamowite rzeczy, tak jak to wszystko pomaga, jak to wszystko daje. No i kontakt osoby, która straciła mamusię, znaczy mamusia odeszła, wiek, choroba zabrała, a nie mogła sobie dać rady, nie mogła w ogóle sobie tego wszystkiego poukładać w głowie. I mamusia powiedziała, przestań fisiować. Ona zawsze mówiła, fisiu, fiśnio, fisiujesz, przestań fisiować, tak? I to była bardzo, ojej, to moja mama, tak, przestań fisiować. Eee, zacznij, zajmij się sobą. Bo ona ciągle próbowała, oba mamusia, bo co z mamusią, dlaczego mamusia, więc za, zacznij się sobą. I też bardzo jej to pomogło, bardzo jej to jakby, no, otworzyło, tak? Właśnie to słowo fisiować jakby ją wyprostowało. I jeszcze jedno spotkanie. Tutaj odszedł y, pewien tatuś pewnemu panu. I wiecie Państwo, minęło już wiele czasu, bo prawie dwa lata. I tatuś mówi, zrób porządek w tym pokoju. Co, wstążkę przewiesisz i muzeum i będziesz pięć złotych brał za oglądanie? Otóż, proszę Państwa, e, przez dwa lata cały gabinet ojca był nieruszony, tylko odkurzany, długopis, tak jak wskazał, biurko. Rzeczywiście jak w muzeum można by chodzić i oglądać, jak nie wiem, w Muzeum Piłsudskiego czy kogoś innego, więc tu tatuś trochę zadrwił, tak zakpił. No to żeś ty muzeum zrobił, co pięć złotych za wstęp będziesz brał, proszę natychmiast to posprzątać. Potem ożyw ten pokój, tak, bo ten pokój stał się martwy, bo nikt do pokoju nie wchodził, bo tam ostatni raz długopis tatuś położył w poprzek i tak telefon był włączony z ostatnim jakby es em esem, który tam gdzieś już wyładował się, tak. Więc to było też niesamowite, że tatuś chciał to powiedzieć, pokazać, że będzie mu lżej, lepiej, że dlaczego tak to wygląda.
Wiecie, te kontakty odkrywają różne rzeczy niesamowite, tak? Pokłady naszych sytuacji, tego co robimy, tego co nie zrobiliśmy. Warto, warto rozmawiać. A kiedy Państwo wrzucą sobie do ambasadora zaświatów i posłuchają, dlaczego warto, to zupełnie będzie inaczej. Proszę Państwa, no i znowu wracamy do tego jodu, tak? Do tego bardzo wspaniałego jodu. Proszę Państwa, no ja muszę powiedzieć, że ja ten jod już biorę długi czas. Jak mówiłem, to jest taka buteleczka, tu jest kroplomierz. I muszę powiedzieć Państwu, że naprawdę czuję się dobrze. Ktoś tam sarkastycznie powiedział, że i tak źle wyglądam. Odpowiedziałem, że muszę zwiększyć dawkę jodu. Proszę Państwa, to nie jest na wygląd. Tu się moja cera raptem nie poprawi. Ja raptem nie będę wyglądał, jakbym miał piętnaście lat. Zresztą nie chciałbym, tak. Proszę Państwa, lubię się starzyć z godnością i ładnie wyglądać, kiedy człowiek jest taki już starszy pan się robi, a taki, wie, wiecie, z taką, taki no, no, nobilitowany starszy pan, elegancki, tak, taki ładny. Więc, więc spokojnie, nie szalejmy, nie będziemy tutaj wklepywali, żeby mi ostatnie zmarszczki zniknęły, bo nie będę mógł potem pójść i sobie kupić czegoś do picia, bo będę musiał szukać dowodu, tak? No, żartuję. Proszę Państwa, Jodika, polecam Jodikę. Tam jest wszystko, będzie oczywiście napisane, gdzie można wejść i gdzie można kupić, zamówić. Kiedy Państwo powołają się na mnie, jest ten kod rabatowy. Bardzo dużo już ludzi właśnie skorzystało z tego, kupiło. Mam pierwsze sygnały, że naprawdę pomogło. Pomaga. Proszę Państwa, pomaga. Jodika. Jeśli ktoś miałby, powiedzmy, problem, bo ktoś napisał, ile mi za to zapłacono, to nawet jeżeli, to dlatego, że wszystko idzie na stowarzyszenie, że wszystko idzie na poszukiwania, że to nie są dla mnie pieniądze. Ja mam za co żyć i jakoś tam mieszkam. Co tam na wynajętym, ale mieszkam, nikt mnie jeszcze nie, nie wyrzuca. Jak mnie będą wyrzucali, wezmę drugie i też będę mieszkał. Chodzi o pieniądze na stowarzyszenie, na pomaganie ludziom. Wiecie Państwo, tyle lat pracy, ja ciągle na wynajętym, ciągle w jakimś takim nieswoim. Nie dorobiłem się nie wiadomo czego, tak? Ale wszystko daję na stowarzyszenie, na pomaganie ludziom, na jeżdżenie, na wyjazd, na to, żeby być. Także tak to, proszę Państwa, działa. Proszę bardzo. pierwszego maja pogoda jest całkiem ładna. Pamiętamy, kiedyś pamiętam te pierwszomajowe pochody. Matko, ja zawsze włączałem w telewizji i tak szło się, szło i tam te transparenty. I wiecie Państwo, mm, i była taka sytuacja, to oczywiście potem e, długo to powtarzano, no ten, który komentował, to niestety nieświadomie to powiedział, ale wyszło to bardzo nie, jak to mówi nasz wieszcz, nie a propos. Gierek na trybunie tam, prawda, pozdrawia i Gierek na trybunie pozdrawiając i tam cała ta partia mówią, w tym promiennym uśmiechu widać, towarzysze, towarzysze, zrobicie wszystko, aby było lepiej, tak? A tu na dole, prawda, Przeszła wola, choć ochota jeszcze została. Więc, więc czy jakby to ochota przeszła, a wola została, jakoś tak było, kiedy właśnie no tak to zabrzmiało, tak? Bo to dzielnicami. Proszę Państwa, więc pogoda, pięknie, ładnie, idźmy na dwór, na spacer, zróbmy sobie dobrze, zróbmy naszemu organizmowi, organizmowi dobrze, e, póki jeszcze możemy, tak? Bo nie wiadomo, co nam znowu wymyślą. Gdzieś już tam o szóstej czy siódmej fali kombinują. Ja nie wiem, co to w ogóle będzie. No więc póki co wyjdźmy na dwór, róbmy dobrze. Proszę Państwa, no jak mówiłem, to był bardzo dynamiczny tydzień i muszę powiedzieć, że miałem spotkanie autorskie przewodnika po zaświatach mojej książki dwudziestego siódmego kwietnia w księgarni Nieznany Świat, ulica Kredytowa dwa. Odbyło się spotkanie, było ponad trzydzieści osób, ym, trudno policzyć, to, to mała księgarnia, tak? Ale oczywiście dziękuję wszystkim stowarzyszonym, że tak licznie przybyli. Tak. No na was jak na was, ale to się nie można zawieść, prawda? No właśnie. Przewodnik po zaświatach. Co powinieneś wiedzieć, zanim odejdziesz? To niesamowita książka, Państwo już znają, zachęcam do kupienia, ale bardzo ciekawe było to spotkanie w tej księgarni Nieznanego Świata. Wiecie Państwo, ludzie, którzy przyszli, pytania, jakie zadawali, naprawdę to było bardzo merytoryczne spotkanie. To było nagrywane, więc pewnie gdzieś tam w jakichś podcastach, jak to się teraz mówi, nie wiem, będzie na w Nieznanym Świecie, tak, gdzieś na ich stronie, trudno powiedzieć, my też może to dostaniemy. Natomiast jestem bardzo zadowolony z tego spotkania. Dużo książek poszło oczywiście, ale naprawdę, nawet nie o to, czy te książki poszły, czy nie, to spotkanie z ludźmi, te pytania, to, to wszystko, co tam się wydarzyło, no naprawdę super, super atmosfera. Zresztą Nieznany Świat, księgarnia, w ogóle są tam super ludzie. Każdy ma swoje poglądy oczywiście na różne tam rzeczy, na spojrzenie, to jest nieważne. Kiedy razem coś robimy, to się wcale nie kłócimy, więc proszę Państwa, oto takie rzeczy. Przewodnik, jakby to powiedzieć, po zaświatach. Proszę Państwa, mówi się, to kiedyś tak było, takie było jakby skojarzenie, że <clears throat> każdy powinien coś w życiu robić, tak? Zawsze się mówiło, że bądź bardzo pracowity i tak dalej, że praca uszlachetnia. No więc każdy chciał się do czegoś przyznawać, każdy chciał mówić, że ja to zrobiłem, ja to zrobiłem. No i <clears throat> pytają się jednego bacy, e, e, co ty w życiu zrobiłeś, tak? On mówi, no rąbałem las. A no, a gdzie? No na Saharze. Przecież na Saharze nie ma drzew. Aha, rozumiemy. No znaczy, że on je wszystkie wyciął, dlatego została Sahara, tak? No i tak sobie to wziął, e, prawda, do serca człowieczek. I takie jest jeszcze jedno, to muszę przeczytać. Mm, kategoria złote myśli, prawda? Cnota i nauk są tak spokrewnione jak węgiel i diament.
Ale to było dobre!
Tak to jest.
Proszę Państwa, no i w tych takich dziwnych czasach, takich dla nas trochę może niezrozumiałych, bo ja wiem, czy niezrozumiałych, no w każdym razie dziwnych, podkreślam moc wiary w Boga. Bóg, Bóg jest tutaj najważniejszy, mówmy o Bogu, e, ufajmy Mu, zaufajmy Panu Bogu, no boż komu mamy zaufać i <clears throat> po prostu nie bójmy się tego wszystkiego, co będzie. A jeśli przejdziemy na drugą stronę, to tylko możemy się cieszyć i bawić, tak? Jeżeli na to zasłużymy. Więc moc wiary w Boga jest niesamowita. Ufajmy w Bogu. Proszę Państwa, wojna na Ukrainie. Ja już nie będę mówił, co z tą Ukrainą, bo wojna trwa nadal. Ciągle są jakieś takie te newsy różne tam. Dziecko leżało, wisiała rączka. Wiecie Państwo, im więcej krwi, tym bardziej te newsy są takie jakby straszne i niesamowite. No właśnie zapomniałbym o tej naszej kawce. Tak się z Państwem zagadałem, że tak powiem, że zapomniałem, tak. No ale właśnie wracając do, do Ukrainy, więc ja nie będę opowiadał. Wojna trwa. Myślę, że to szaleństwo niedługo się zakończy. Ludzie już się zaczynają dzielić, są podzieleni, już zaczynają trochę psioczyć na sytuację, na Ukraińców w Polsce. Wiecie Państwo, wszystkie rzeczy na początku są niesamowite, zrywy patetyczne, lecimy, a im dalej w las, tym więcej drzew. Sami Państwo to rozumieją. Szczepmy się miłością, Bóg jest ponad wszystko, to zawsze opowiadam, tak? Jest kraj taki, który nazywa się Dania i ona już wycofuje się w ogóle ze szczepionek. Ostatnio wyczytałem, że Dania rezygnuje ze szczepionek, przyznając, że no niestety. I tam sobie Państwo niech to przeczytają. Ja powiedziałem, ja nie jestem ani przeciw, ani za, ja po prostu jestem rozsądnym człowiekiem, czy my, myślącym. No ktoś powie, nie myślisz, myślę, myślę, po swojemu myślę. A jeśli mam odejść, to miło było z Państwem się napić tą kawkę, tak? Nigdy nie wiemy, kiedy odejdziemy, wiecie Państwo. Mówiłem, że byłem na sto spotkaniu, chciałem powiedzieć. No tak, na pogrzebie naszej stowarzyszonej, która była zabezpieczona na wszelakie sposoby, łącznie ze szczepieniami, a tu wzięła i spaliła się w domu. Więc wie, wiecie Państwo, jeżeli mamy odejść, to z godnością. Jeszcze raz Państwa zapraszam na spacer, bo w ogóle w tym tygodniu, ale w ogóle wychodźmy na, na dwór, tak? Nie bójmy się tego dworu, nie bójmy, znaczy dworu, jak to zabrzmiało. Wyszli na dwór, zatańczyli poloneza i weszli do domu. <laughs> Tak, bo w Krakowie byłoby na pole. <clears throat> Proszę Państwa, w ogóle wyjdźmy jakby na zewnątrz, o, ładnie to brzmi, tak? Przejdźmy się po lesie, <clears throat> po różnych takich rzeczach i tak dalej. Proszę Państwa, za tydzień nie będzie pogadanki. Też się wzruszyłem i przejąłem. Ale dlatego, że będę na Śląsku. Oczywiście, proszę Państwa, będę w Rybniku. Jeżeli ktoś na Śląsku chciałby się ze mną spotkać, ja będę tam trochę dni siedział, prawda, tak? No bo będę siedział.
Raz, że będę pomagał tam naszym stowarzyszonym, którzy, którzy tej pomocy potrzebują, bo trzeba też jakby, no wiecie Państwo, po to istniejemy, że ktoś komuś coś i kogoś coś dla kogoś. A oni wyjeżdżają, nasza stowarzyszona, tak, która bardzo rzadko ma ten urlop i sobie go wyszarpać, ten urlop, w końcu go dostała. I okazuje się, że kiedy jedzie ze swoim no, partnerem, tak, przyjacielem, nie mają z kim zostawić domu, a dom jest duży. No i co teraz, nie pojechać, kiedy znowu urlop? No to jedziemy, ja będę tam ten dom pilnował, tak powiedzmy. Chociaż pewnie by się nic nie stało, no ale są tam jeszcze zwierzęta, które by chciały chociażby od czasu do czasu coś zjeść, tak? <laughs> No. No więc proszę Państwa, jeżeli ktoś by chciał, to w dniu szóstym i siódmym maja zapraszam do kontaktu. I tutaj jest kontakt, zapisy Gosia. Telefon siedemset dziewięćdziesiąt dwa siedemset czterdzieści dwieście dwadzieścia cztery. Proszę Państwa, to jest taki zakątek bardzo przyjazny. Te panie tam właśnie w Rybniku zawsze organizują jakieś różne ciekawe spotkania. To są bardzo miłe, sympatyczne panie, które sobie tam zrobiły taki zakątek pomagania, robienia różnych rzeczy. Więc jeszcze raz powiem, zapisy u Gosi, telefon siedemset dziewięćdziesiąt dwa siedemset czterdzieści dwieście dwadzieścia cztery. Tam też będzie można kupić moją książkę, będzie można dostać autograf i przez te dwa dni, szósty, siódmy, będę tam. Oczywiście, jeżeli ktoś by chciał wcześniej gdzieś tam, to jakoś też to zawsze może do, nadal do Grzegorza dzwonić, prawda, bo będzie można się umówić ze mną i też spotkać tam, gdzie będę mieszkał. Proszę Państwa, szesnastego maja mija, wiecie ile lat od pierwszego mojego dźwięku, który wydałem. Jeszcze pamiętacie, to były takie pogadanki, gdzie nie było mnie widać i było takie jiha! Wielu ludzi to denerwowało, a wielu śmieszyło. szesnastego maja, sześć lat od rozpoczęcia cyklu Miniony tydzień oczami Marka Szwedowskiego. Prawda, kiedyś nazywało się to Miniony tydzień oczami jasnowidza, tak, jakoś tak to było. No to potem nam trochę mówiono, że to jasnowidz, takie rzeczy i tak dalej. No więc Miniony tydzień oczami Marka Szwedowskiego mija sześć lat. Matko, ja już się o sześć lat posunąłem. Hmm. I proszę Państwa, to jest tak, planujemy uroczystą i obfitą w atrakcję pogadankę w niedzielę w dniu piętnastego maja. Zapraszamy. To znaczy zrobimy coś dla Państwa takiego bardzo szalonego, fajnego. Nie, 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 spokojnie, niech się Pani tak nie <laughs> uśmiecha. Ja się nie będę rozbierał. No może ten po drugiej stronie. <laughs> Grzegorz się uśmiechnął. No ktoś się może rozebrać. <laughs> Mm. Wiecie Państwo, będzie naprawdę fajnie, wesoło, pewnie będzie mój brat. Kogoś tu jeszcze jakby zaprosimy. Państwo jakby przypadły do gustu te pogadanki, jakby spodobały się, no to, prawda, <clears throat> będziemy je dalej prowadzić, będziemy działać, a tu zrobimy taką okolicznościową, taką, jakby to powiedzieć, bardzo, że tak powiem, fajną fajną pogadankę. Także mam nadzieję, że wszyscy, wszyscy będziemy z tego zadowoleni. No to będzie taki czas trochę zwariowany. Tak właśnie zrobimy tak po wariacku, bo w ogóle te pogadanki mają być takie szalone, zwariowane, nie takie <laughs> męczenie, mu, mu, mówienie, tak? Po prostu ma być to wszystko niesamowite. Ma być to wszystko po prostu takie. To jest tak jak, wiecie Państwo, zawsze każdy gdzieś próbuje coś wytłumaczyć sobie, albo mówi to nie ja, albo dlaczego ja. I mama mówi do, do syna swojego, do tego Jasia, mówi: Jasio, czy ty brałeś dzisiaj prysznic? A Jasio tak woła: no wiedziałem, zawsze jak coś zginie, to na mnie.
Ale to było dobre!
Proszę Państwa, no i już jak zawsze na końcu polecam audiobook, polecam przewodnik po zaświatach, pięknie wygląda, wytworzona płyta, w okładce cena katalogowa czterdzieści dwa złote. W sprzedaży cena na Allegro wynosi czterdzieści złotych. Z opcją wysyłki Smart, czyli bez dodatkowych kosztów, w komplecie z książką jest taniej o siedem złotych, koszt sześćdziesiąt pięć złotych. Proszę Państwa, polecam także, jak już mówiłem, swoją książkę Przewodnik po zaświatach. To jest dzieło, które należy poczytać, należy zobaczyć, co człowiekowi po tamtej stronie będzie się działo i jak sobie będzie tam radził i żył. I jeżeli ktoś by na przykład chciał to zrobić, to może to zrobić. Przewodnik małpa marek szwedowski kropka p l lub telefonicznie może do Grzegorza zadzwonić i tam dowie się wszystkiego. siedemset trzydzieści dwa dwieście pięćdziesiąt trzy siedemset sześćdziesiąt, a także na Allegro oraz można kupić w księgarni, o której mówiłem, Nieznany Świat. Jeśli Państwo mają kłopot ze złożeniem zamówienia, proszę zadzwonić, tak jak mówię, do Grzegorza i wszystko będzie w porządku. On jest koordynatorem sprzedaży książki, audiobooka i tak dalej. Proszę Państwa, jest taka strona też, którą zrobiliśmy, w w w kropka facebook kropka com przewodnik po zaświatach. Ta strona poświęcona jest książce. Tam, jeżeli Państwo by chcieli coś napisać, czy jakby no, dać opinię, recenzję o książce, bardzo prosimy, bo to prosimy, żeby Państwo pisali do nas tą recenzję, jak ta książka się Państwu podobała, co zmieniła, jak ona wypadła w ogóle, bo to fajne, bo to też motywuje do napisania kolejnych książek, tak? I jeszcze jedno, ile czasu kontaktujemy się po śmierci ze zmarłym. Ja już to mówiłem, że trzy miesiące niech ten zmarły się tam odnajdzie, niech próbuje się tam odnaleźć, tak? Poza tym miejmy do niego szacunek, <clears throat> miejmy do niego uczucie, bo tak jak powiedziałem, kiedy Państwo wejdą na ten, a, na tego ambasadora, tam Państwo zobaczą, dlaczego się kontaktujemy, co to nam daje, czy powinniśmy, ale mówię z szacunkiem, z miłością i te trzy miesiące, minimum, tak, trzy miesiące na odnalezienie się. No są sytuacje takie naglące, ktoś kogoś zamordował, nie wiadomo gdzie, wiemy, że nie żyje. Dobra, tu można próbować, ale minimum te trzy miesiące powinno to wszystko być. I jaka jest różnica między jasnowidzem a medium? Ano jest taka, że jasnowidz to przewiduje pewne rzeczy, co się może wydarzyć, czy będzie pani szczęśliwa w tym małżeństwie, czy pani y, ta firma pójdzie, czy ten kontrahent jest fajny, a medium kontaktuje się ze zmarłymi, którzy nie przewidują, żeby było jasne, ale opowiadają o tym, jakim tam jest, czego im potrzeba, ostatnie chwile pożegnania, ostatnie chwile bycia razem.
Ja normalnie pracuję i przyjmuję ludzi, także po prostu można do mnie napisać maila, pomagam przez mail, na odległość, przez internet, telefon, WhatsApp, Skype. Po prostu wiele jest możliwości, kiedy mogę do Państwa to zrobić. Jeszcze raz przypominam o naszym produkcie, o naszej, że tak powiem, jodice. To jest bardzo, bardzo fajne. To <clears throat> należy sobie to używać. To naprawdę pomaga. Wiecie Państwo, jest też tak, że <laughs> ktoś powiedział, przychodzi, <clears throat> przychodzi e, baba, no ta baba, tak, to się tak mówi, właśnie nie wiem czemu mówią na to baba, no ale może ładnie kobieta, przychodzi kobieta do zakładu pogrzebowego i mówi, czy jest y, szef, a pracownik odpowiada, nie ma, pojechał po towar. No to tak trochę zabrzmiało, nie, proszę Państwa, czarnym, ciemnym, że tak powiem, jakby to powiedzieć, humorem.
Ale to było dobre.
I proszę Państwa, jest jeszcze takie, tam spojrzałem trochę, bo wiecie Państwo, umysł jest nabity jak dobra kasza z skwarkami, nie zawsze się wszystko pamięta. Dwóch psychiatrów ze sobą rozmawia i jeden mówi, ja to mam świetnego pacjenta, bo rozdwojenie jaźni. No to co? <laughs> Ha, to nic, tylko że oni oboje płacą.
Ale to było dobre.
Proszę Państwa, i jeszcze jakby na końcu, to wiadomo, dziękuję za maile, za wpisy, proszę o jakieś tam datki na nasze wspieranie, tak jak mówiłem, poszukujemy zaginionych, szykują nam się nowe poszukiwania, robimy też już zbiórkę i pewnie ją zrobimy poszukiwanych w Rewalu dzieci, o których tak głośno i nie możemy tego dokończyć, bo na przeszkodzie różne rzeczy stoją. Także proszę Państwa, dziękuję za wpłaty, za maile, za wszystko, co Państwo robią. Lajka, suba, udostępniajmy i subskrybentów niech nas przybywa, abyśmy mogli dalej działać. I jak to mówią, wszystkiego dobrego i alleluja i do przodu.